Ja to już naprawdę mam jakiegoś pecha, cholera. Bo o szóstej rano uruchomili silniki, tak jakby było minus dwadzieścia, żeby rozgrzać je i to cały czas tutaj pracowało. No to wyobraźcie sobie, co tu się działo. Tutaj dom drżał. Ja odczuwam rodzaj jakiejś takiej no, pretensji do kierownictw i Budimexu i Unibepu. Unibep to jest tutaj taka firma lokalna z Bielska Podlaskiego i oni się podjęli tej brudnej roboty.
To było porzucane, a później było sami płotki odnawiane.
Panie premierze, ale puszcza to już tutaj u pana nie szumi pod domem.
Proszę pana, pan profesor wie, ile razy ja tutaj fotografowałem, zwłaszcza jelenie. No w ubiegłym roku to tu był popis. W tym roku już też były u mnie.
I żubry przecież tu przychodzą.
Tu co, chodzą takie trzy byki, wspaniałe po prostu, no i nie boją się za bardzo ludzi. Więc e, te, to po prostu rewelacja. No czy żubry, które też tutaj przychodziły, kładły się tutaj, leżały. No, no i teraz co mam? To po prostu jest po prostu koszmar. No.
Czy panowie widzą jakąś szansę, żeby to jeszcze zatrzymać?
Zatrzymać chyba nie da rady.
Przestanie to być, powiedzmy, transgranicznym obszarem światowego dziedzictwa, bo zacznie funkcjonować rzeczywiście jako dwa odrębne obiekty. No była ta białoruska systema, no ona te zwierzęta duże, kopytne dzieliła, ale już wilki, rysie, no wszystkie mniejsze zwierzęta, nawet niedźwiedź, którego tu mamy od dwóch lat, w puszczy radził sobie z tym bez, bez problemu.
Tak. Tak. Ale ja apeluję do y, liderów partii opozycyjnych proeuropejskich, żeby oni do swoich zobowiązań wyborczych przed kolejnymi wyborami dodali zobowiązanie, że zdemontują ten płot przynajmniej na obszarze Puszczy Białowieskiej. No. Myślę, że cała masa ludzi odniesie się do tego ze zrozumieniem i z poparciem. No przecież to jest po prostu jakiś koszmar.
Podejrzewam, że zbudować niestety będzie łatwiej niż później to zde- zdemontować.
Nie. Panie profesorze, wystarczy powiedzieć, rób ta co chce ta.
Tak?
I gwarantuję panu, że te pięćdziesiąt tysięcy ton stali zniknie natychmiast.
No <laughs> chyba, że na złom
Natychmiast. Co zostało z pałacu cesarskie, carskiego w, w Białowieży?
carskiego, no tak, tak.
Jak pozwolili brać?
U nas ta przyroda ma niestety ciągle niski priorytet i ważniejsze jest, nie wiem, właśnie zdrowie, ochrona zdrowia, obronność i tak dalej. Natomiast przyroda
Znaczy, ja, ja mam w ogóle,
To się zmienia, ale, ale ciągle jest to niski priorytet.
to ja mam w ogóle wrażenie, że duża część polityków traktuje troszkę tak kolonialnie naszą przyrodę.
Właśnie mamy polityka tutaj za płotem. <laughs>
<laughs> Powiedziałem duża część,
Tro, tro, trochę nietypowego z tego punktu widzenia.
czyli przyrodę należy wykorzystać, nie oglądając się na to, co będzie w przyszłości. Po prostu.
To raz, ale dwa, że też jest, jednak jest strasznie niska świadomość tego, czym jest Puszcza Białowieska. Ja zamieściłem właśnie tę fotkę wczoraj na Facebooku, jest tam, są tam setki wpisów, komentarzy, na ogół od ludzi odnoszących się do tego, co ja tam publikuję z sympatią, pozytywnie i tak dalej. No i ogromna większość wyraża oburzenie, ale też i takie wpisy, dzisiaj widziałem to właśnie, że no szkoda, no ale przecież na przykład są Bieszczady. No przepraszam bardzo, no, co ma piernik do wiatraka, no. O ekologii nie musimy rozmawiać, o środowisku zupełnie rozmawiać. Politycznie to jest straszne, bo to jest sygnał wysłany do tych nieszczęsnych Białorusinów i do wszystkich, że teraz my się od was odgradzamy. E, istniało w historii powojennej Europy pojęcie żelaznej kurtyny, co było symbolem. Teraz Polska buduje żelazną kurtynę realnie dzielącą Europę, oddzielającą się od wschodu. Przecież to wszystko to są sygnały zupełnie okropne, prawda? Ale dodatkowo jeszcze, przecież to, tak, po, po pierwsze, zostało to wywołane przez pozorny problem. Tych uchodźców, tym razem prawie że spędzonych przez Łukaszenkę, w sumie było około piętnastu tysięcy, bo około dziesięć tysięcy dostało się do Niemiec, ponad cztery tysiące wróciło samolotami z Mińska. To była, było jednorazowe przedsięwzięcie. W tym samym czasie, o czym można przeczytać na stronie Frontexu, w Grecji, Włoszech i w Hiszpanii próbowało dostać się do Europy nielegalnie wielokrotnie więcej. Tam nikt nie ogłaszał żadnej wojny hybrydowej. Wszyscy uważali, że tak jest i tak będzie nieustannie. Tutaj było jednorazowe wydarzenie i teraz się wyda ponad półtora miliarda złotych na to, żeby to wszystko zrobić. Dodatkowo jeszcze nigdy na świecie, włącznie z chińskim murem, który był troszkę cholera większy i dłuższy, żadne ogrodzenie nie powstrzymało ludzi, którzy chcieli się przedostać na drugą stronę.
To co, jutro pobudka o szóstej, rozumiem.
Zobaczymy. No słyszy pan, jak to wygląda, jak brzmi. Wszystkiego dobrego.